Ło, świeca.
Wolniej! Płyn do kierunkowskazów.
Pójdzie. <laughs>
Padaj! Yo!
Cześć widzowie, jest już godzina gdzieś 16 i od, nie wiem, 2 godzin albo więcej robimy stepa. Ogólnie tutaj jest ten gapik na dole. O, jest ten gapik na dole. No i to się będzie tak przecinać, nie? Trochę krzywe jest to wybicie, ale trudno. Jak na 2 godziny roboty. Dwie, może trzy, patrząc na to, że te nieroby prawie nic mi nie pomogły. Oprócz tam Dawidka i Igora trochę. To i tak uważam, że jest dużo zrobione. No i zobaczymy, ile jutro zbudujemy. Już prawie zrobiliśmy stepa. Oliver stwierdził, że idzie przetestować, jak lądowania w zasadzie nie ma. No ale trudno, jego wybór. Najazd jest trochę krzywy. Trochę bardzo krzywy, ale to nic.
Nie no, przecież to się nic nie stanie.
Ło, świeca.
Wolniej!
Dobra, druga próba. Przelotu jest mało, w sensie różnicy między lądowaniem a wybiciem jest mało, ale jeszcze to podwyższymy. Uwaga, jedzie Igor. O, i co?
Zajebiście to niesie!
No.
Niesie perfekcyjnie! Też będzie idealnie. No.
Ale to wgniat! A tu nie ma w ogóle lotu!
Każdy w te On jakoś... Tak on nic nie wybiera.
Wow! Kolega będzie próbował bara. Ja! Lala.
Płyn do kierunkowskazów.
Pójdzie. Ja! <laughs> Idzie do góry dalej.
Coś pękło. Jak czyściutko, ja...
Bateria jest naładowana w 67 porębach.
Czemu włączyłeś nagrywanie?
Żeby nagrać swoją mordę. Koniec nagrywania.
Dzisiaj jesteśmy znowu na Strzeleckiej. Wczoraj dokończyliśmy stepa, znaczy nie jest do końca zrobiony jeszcze, ale jest lotny na razie, a nam się nie chce go budować. Oliwier zrobił wczoraj na nim bara. Dzisiaj już też na nim robił. Na razie pojechał na chwilę. Musiał. O, na krosie ktoś jest. Hamulec postanowił mi sobie pęknąć, w sensie linka, i mi się olej wylał i... No i tyle z mojego przedniego hamulca. Więc teraz tylko tylni dzisiaj.
Barspin.
Jo, Oliwier! Co to było? O!
Nie złapałem siodełka.
Cześć widzowie, dzisiaj znowu Strzelecka, a oni budują największego casepada w Polsce. 8-metrowy casepad. Ogólnie casepad będzie od wybicia do lądowania. Ale nie będzie to stolik, to będzie casepad z brzus. Pierwszy casepad w Polsce. Aha.
Lecę sobie małą linię, ale Ghost dostał aktualizację nową. Nie ma hamulca, nie ma przerzutki, nie ma sztycy. Wszystko jest pod ramą. Mamy slop duro teraz z Ghosta zrobione, bo mi hamulec przedni ostatnio postanowił sobie wybuchnąć. O kurde. Jos! O! Ogólnie zbudowany został case pad wielkości mojej chaty. Czemu tu leżą rękawiczki? No jest taki całkiem duży, tylko wygląda dość strasznie. Ło, bym się wywalił. O. To jest zbyt dobrze zrobione jak na strzelecką. Nie wiem, czy widać lądowanie stąd w ogóle, czekaj. Widać stąd lądowanie? Nie wiem. Ale...
Badaj! Ja! Brawo!
Nie.